Rosyjskie bombowce dalekiego zasięgu pierwszy raz zaatakowały cele w Syrii, startując z bazy w Iranie. Irak otworzył swoją przestrzeń powietrzną. Według rosyjskiego Ministerstwa Obrony celem byli islamiści z ISIS oraz ci powiązani z Al-Kaidą. Moskwa informuje o atakach w Aleppo, Idlib i Deir al-Zor. Świadkowie mówią także o nalocie na zajęte przez rebeliantów przedmieście Damaszku. Źródła opozycyjne twierdzą, że Rosjanie ponownie użyli bomb zapalających. Są dziesiątki zabitych i rannych, w tym wielu cywilów. Rosyjski minister obrony Siergiej Szojgu zapowiada koordynację działań z Amerykanami w Aleppo. To ciekawe, bo Moskwa i Waszyngton wspierają walczące ze sobą strony. Nic dziwnego, że Amerykanie niczego nie potwierdzają. Intensywne walki w Syrii i Iraku sugerują nieco inny scenariusz. Celem Zachodu, w tym Amerykanów, będzie Państwo Islamskie w Iraku i na wschodzie Syrii. Ofensywy na Mosul i Rakkę, główne miasta kalifatu. Z kolei Rosjanie będą pomagać wojskom prezydenta Assada. To może oznaczać jeszcze cięższe walki w Aleppo, a w praktyce porzucenie przez Zachód sojuszników na zachodzie Syrii. Nie byłby to pierwszy taki przypadek.